Witam serdecznie moich odbiorców, z tej strony Maciej. Dzisiaj zajmiemy się tematem, który wielu z nas zna z literatury i kultury, ale którego głębsze znaczenie sięga daleko poza to, co oczywiste. Komu bije dzwon? Pytanie, które stawia przed nami refleksję nad życiem, śmiercią i wspólnotą losów ludzkich. Zainspirowani tytułem słynnej powieści Ernesta Hemingwaya, spróbujemy zrozumieć, co oznacza to pytanie w kontekście naukowym, filozoficznym i duchowym. Zacznijmy od symboliki. Dzwon od wieków towarzyszy ludzkości w momentach przełomowych, w radości i smutku, życiu i śmierci. Jego dźwięk niesie wieści, wzywa do modlitwy, ostrzega przed niebezpieczeństwem, a w tradycji chrześcijańskiej bijący dzwon często symbolizuje przejście duszy ze świata ziemskiego do wieczności. John Donne, angielski poeta metafizyczny, w swoim słynnym tekście napisał: Nigdy nie pytaj, komu bije dzwon. Bije on tobie. To przypomnienie, że jesteśmy częścią większej wspólnoty. Każda strata, każde życie dotyczy nas wszystkich. Jakie jest filozoficzne znaczenie, czy śmierć to wspólne doświadczenie? Z pozoru śmierć, choć indywidualna, jest jednocześnie uniwersalnym doświadczeniem. Filozofowie tacy jak Martin Heidegger podkreślali, że świadomość śmierci kształtuje nasze życie. W książce Bycie i czas Heidegger pisał, że życie nabiera autentycznego znaczenia wtedy, gdy uznajemy swoją śmiertelność. Z kolei Emmanuel Levinas uważał, że śmierć drugiego człowieka to moment, w którym stajemy przed pytaniem o odpowiedzialność za drugiego. Dzwon bije dla wszystkich, przypomina nam, że jesteśmy wzajemnie za siebie odpowiedzialni. Jaki jest społeczny wymiar pytania, komu bije dzwon? W kontekście społecznym to pytanie zyskuje nowe znaczenie. W dobie globalizacji i mediów społecznościowych dzwony biją niemal codziennie, informując nas o katastrofach, wojnach, cierpieniu. Czy jednak naprawdę słyszymy ten dźwięk? Według badań psychologów społecznych, takich jak Paul Slovic, nasze zdolności do empatii są ograniczone. To, co określa się jako psychiczna numeryczność, oznacza, że im większa skala tragedii, tym trudniej nam odczuwać współczucie. Jeden człowiek cierpiący bije dzwon, który nas porusza, ale tysiące cierpiących stają się dla nas abstrakcją.
Religie świata, w tym chrześcijaństwo, przypominają, że żaden człowiek nie jest samotną wyspą. Święty Paweł w swoich listach podkreślał, że wszyscy jesteśmy częścią jednego ciała. Kiedy cierpi jeden członek, cierpi całe ciało. W chrześcijaństwie bijący dzwon ma szczególne znaczenie w kontekście memento mori. Pamiętaj o śmierci. Nie po to, by nas przerażać, ale by przypomnieć o kruchości życia i potrzebie bycia obecnym dla innych. Dzwon ma ogromne znaczenie w literaturze i kulturze. Hemingway, którego powieść Komu bije dzwon inspirowała ten temat, osadził ją w realiach hiszpańskiej wojny domowej. Dla autora dzwon bije dla wszystkich, bo śmierć jednego człowieka to strata dla całej ludzkości. Podobną myśl odnajdujemy w literaturze polskiej. Wisława Szymborska w wierszu Nic dwa razy pisze o ulotności każdej chwili i wspólnej drodze. Wspólnej drodze, którą idziemy. W sztuce dzwon jest symbolem jedności w różnorodności. Każdy dźwięk jest inny, ale wszystkie razem tworzą harmonię. Z naukowej perspektywy dzwon może być przestrogą. Badania socjologiczne i psychologiczne pokazują, że dzwon jako metafora ostrzeżenia ma również znaczenie w kontekście ekologii, pandemii i globalnych zagrożeń. Naukowcy z Międzyrządowego Zespołu do Spraw Zmian Klimatu ostrzegają, że bijący dzwon klimatyczny to ostatnie wezwanie do działania. Czy słyszymy ten dzwon? Według raportu z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ludzie często ignorują długoterminowe zagrożenia, jeśli nie dotyczą ich bezpośrednio. To wyzwanie, które wymaga od nas nie tylko refleksji, ale i konkretnych działań. Przygotowałem się do tego podcastu, ponieważ to nie jest łatwy temat. I przygotowałem również praktyczne refleksje, jak usłyszeć dzwon. Po pierwsze, bądź obecny. Słuchaj tego, co dzieje się wokół ciebie. Czasami dzwon bije w drobnych sytuacjach. Ktoś potrzebuje wsparcia, rozmowy czy gestu życzliwości. Po drugie, praktykuj empatię. Postaw się na miejscu drugiej osoby. Śmierć, cierpienie czy nawet małe codzienne trudności dotyczą nas wszystkich. Po trzecie, działaj lokalnie i globalnie. Dzwon bije w twojej społeczności, ale także dla świata. Angażuj się w sprawy, które mają znaczenie, nawet jeśli wydają się bardzo odległe.
Jakby to podsumować? Komu bije dzwon? Jestem przekonany, że dzwon bije każdemu z nas. Przypomina, że jesteśmy częścią większej całości, że życie jest kruche i cenne, a nasza odpowiedzialność nie kończy się na własnym podwórku. To pytanie, które warto zadawać sobie codziennie, bo odpowiadając na nie, uczymy się być bardziej obecni dla siebie, dla innych i dla świata. Myślę, że Ernest Hemingway nie przewidywał, jak bardzo w kulturze szerokim echem odbije się ten tytuł. Komu bije dzwon? W moim życiu te słowa, to zdanie towarzyszy niemal każdego dnia. Dziękuję, że byliście ze mną w tym odcinku. Mam nadzieję, że ten temat Was zainspirował i że dzięki temu podcastowi macie jakieś refleksje. No i że będziecie po prostu działać. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam serdecznie. Maciej.